Cześć! Jestem Karincia i witam Was w filmie specjalnym z gry inzoi, gdzie mamy naszych ośmiu dorosłych simów. Każdy z nich ma inną karierę tutaj już wybraną, a więc tutaj na przykład reportera mamy, tu mamy na przykład w kancelarii pracujemy, tu w firmie finansowej, tu jesteśmy bardziej w wojsku, tu jesteśmy programistą, tu jesteśmy w drużynie futbolowej, tu jesteśmy włamywaczem, a tu jesteśmy nauczycielem na studiach, że tak powiem. A więc każdy z nich ma również inną pragnienie życia, inną cechę również, bo starałam się, żeby tutaj rzeczy były różne, więc każdy z nich ma coś zupełnie, zupełnie innego. Tutaj rzeczy oczywiście preferencje samo im się zrobiło, więc niektóre <laughs> nam się rzeczy automatycznie zrobiły. Plus oczywiście mają oni domek, a więc domek jest tutaj pobrany z Canvas. Troszeczkę może go zmieniłam, bo to troszeczkę tutaj nam pododawałam na przykład jakieś doniczki, jakieś roślinki, kosz do koszykówki i tak dalej, bo chciałabym zobaczyć, co oni tak samemu z siebie będą robić. I jak oczywiście głównie, jak oni będą się sobą zajmować. Czy ich potrzeby będą tragiczne, czy nie, czy będą chodzili sami spać. Na dole mamy, jak widzicie, tutaj jedno łóżko, więc tutaj już jest jakieś łóżeczko. Tu mamy sypialnię z podwójnymi, z dwoma łóżkami, więc gdzieś tam mamy trzy łóżeczka. Na górze tu mamy czwarte, piąte, szóste, siódme i ósme łóżko, więc łóżek jest osiem, więc każdy powinien mieć gdzie spać. Jest mnóstwo komputerów, mnóstwo różnych rzeczy do robienia, są łazienki, tutaj jest jedna, tu jest druga, na do, tu jest siłownia, tak jak widzicie, na, tak jak w ogóle na dole tu jest jeszcze trzecia łazienka, więc łazienek też jest kilka, tu jest pralnia, więc no jest co robić, jest co robić, jest gdzie tutaj żyć. Ja może w ogóle ściany zmniejszę, bo troszeczkę się dziwnie, dziwnie chowają. Tu mamy telewizor, tu mamy wypasioną dużą kuchnię, więc widzę, że tutaj się głównie biorą za sprzątanie, ale za ro- rozmowy jakieś, to więc, więc mamy, może Wam przedstawiam, więc mamy Zacharego, który tutaj idzie już, widzę, sprzątać, <laughs> więc tutaj Zachary już nam sprząta. Na razie żadnych pragnień widzę nie ma. Zachary jest, chce mieć życie w wolności, jest marzycielem z ambicją miłośnika roślin. Ambicje się same losują osobom. Mamy następnie Gretę, Gretę Hill, która już chce powiedzieć komuś, że ma się oddalić. Już widzę, że chce rozmawiać o normach. Chce wyczyścić sobie zęby. Greta będzie tutaj właśnie miała karierę młodszego prawnika. Ma cechę perfekcjonizm i chce prowadzić mądre życie, jak widzicie. Więc tutaj mamy i filantropem chce być. Okej. Następnie mamy Shona, który tutaj już z roślinkami coś robi. O, proszę bardzo, i chciałby tworzyć graffiti i przeczytać książkę o sztuce. Książki powinniśmy gdzieś mieć. Jest czarusiem i chce być romantykiem, więc tutaj i jest bardziej finansjerem, bo jakieś, jakąś tutaj karierę chciałam mu zrobić, bo chciałabym, żebyśmy Zobaczyli, jak oni będą sobie radzić, te zojki na własnej woli, na wolnej woli, będą robić co chcą, czy również na mnie, nie no, nie, no nie zginą nam i czy będą w stanie chodzić do pracy. Więc mamy Amber, która już tutaj chce włączyć muzykę na evencie jakąś, chce się uczyć z podręczników. Ona dodatkowo jest towarzyska i chce służyć innym, dlatego jest wojskową. Następnie mamy Nila Gomeza, który już widzimy tutaj chce zacząć występ na ulicy. Jest w ogóle programistą, ale jest również wizjonerem i ma takie kreatywne życie, więc gdzieś tam to do niego pasuje. Mamy również Lolę Jenkins, która widzę, że tutaj też jakieś graffiti, naprawić chciałaby coś. I Lola jest odkrywcza i również chce prowadzić odkrywcze życie i, życie i przez to tutaj chciałam sport, ale widzę, że ona sportu nie lubi za bardzo. O nie! A jaką masz ambicję? Niebiański głos. Aha, więc gdzieś tam dzięki temu. Mamy jeszcze Franco, który widzę, że tutaj komputery, tutaj chce coś porobić. On chce żyć w przepychu i, i poszukiwanie rozgrywki. Widzę, że zgrany duet, a więc taką ambicję romantyczną jakąś mu wylosowało. To jest ciekawe. I na końcu mamy Eliskę, która chciała, widzę, by już poćwiczyć. Eliska, że chce żyć w szacunku, chce być przywódcą, dlatego dałam jej nauczyciela. Skoro chce żyć, chce przewodzić, to niech przewodzi tutaj dzieciakom. I widzę, że mistrz kuchni tu mamy. Tu był zgrany duet, tu niebiański głos, tutaj erudyta, mistrz formy, proszę bardzo, pani Kapral. Tu też mistrz pędzla, ok, filantrop i tak jak widzieliśmy miłośnik roślin. A więc sztaluga chyba gdzieś tutaj u nas w którymś pokoju była. O właśnie, więc proszę bardzo, jest tutaj sztaluga, więc malować to jak najbardziej można. To jest również mikrofon, tu chyba był statyw od czegoś, być może, więc sztaluga jest, sztaluga jest, można, tak jak mówiłam, rozwijać przeróżne umiejętności. Mamy również siłownię i no jest tego sporo, mówię, również starałam się dawać tutaj rzeczy takie jak majsterkowanie właśnie, czy te, czy te roślinki, żebyśmy gdzieś tam wszystko, wszystko mieli. No i pożyjemy na troszeczkę szybszym tempie, bo to oczywiście pierwszy dzień to na pewno będzie nudny, bo oczywiście tutaj na samym początku to oni mają super rzeczy i tutaj ewentualnie jak widzicie sprzątają czy coś, więc ja też do Was będę wpadała, jak się coś będzie działo. Dzisiaj nikt nie idzie do pracy. Wiem, że dwójka z nich, czyli e, osoba, która jest w dziennikarstwie oraz pani Kapral, pracują poniedziałek, środa, piątek, reszta po, po pracuje wtorek, środa, czwartek. No i plus każdy z nich gdzieś tam ma swój również schemat. Za chwilę pewnie w niedzielę gdzieś tam będą niedługo wychodzić do pracy, to widzę jakieś es em esy. Aha, z pracy oczywiście, dobra, więc tutaj to jest pierwsza osoba na liście, dostanie pewnie rachunki któregoś dnia, ale to sobie opłacimy, żeby nie było, bo tutaj Jak możemy, to oczywiście porobimy, więc mam nadzieję, że to się nic ciekawego nie będzie działo. Mam nadzieję, że będą sobie radzić, chociaż po filmie już tutaj na, na, na YouTubie innym właśnie, właśnie też widziałam, że się mogą dziać ciekawe rzeczy. W szczególności no inzoi mogą zginąć, więc zobaczymy, zobaczymy. Pocket Market, ok, nie, nie interesuje mnie za bardzo Pocket Market, ale dziękuję. E, aha, chyba muszę wejść w wiadomość, żeby ją odczytać dobrze, więc nie dziękuję. E, jak coś będą sprzedawać, to niech sprzedają. Głównie mają chodzić do pracy i zarabiać przez to e, wtedy naszą miałowalutę. E, ale no mamy trochę sporo, troszeczkę musiałam im dodać tutaj miałów właśnie sto tysięcy, musiałam pożyczyć sobie, żeby ich było stać na tę wypasioną chałupę, ale chciałam dać im jak największe szanse, żeby tutaj cokolwiek sami mogli zrobić, żeby zobaczyć, czy rzeczywiście coś dadzą radę sami zrobić. Myślę, że w następnym filmie, bo zrobimy sobie jeszcze następny film, edycję numer dwa, to wtedy zobaczymy sobie, jak sobie radzi rodzina z dziećmi, nastolatkami i tak dalej, i tak dalej. Więc tutaj to, co będzie taką rodzinę, jaką będzie można stworzyć poprzez tryb tworzenia Zoja, to taką rodzinę stworzymy, bo niestety w trybie tworzenia Zoja można stworzyć tylko dzieci i starszych, więc niestety taką rodzinę będzie można stworzyć. I widzę, że wszyscy nam już pouciekali. Proszę bardzo, Zachary już sobie idzie. Greta również, więc wszyscy uciekli nam z domu. Pytanie, czy do tego domu wrócą? Zobaczymy. Wielu z nich poszło tutaj na plażę północną, więc się tutaj gdzieś tam kręci. Więc no widzę, że ta plaża północna bardzo fajna, bo gram oczywiście w Bliss Bay, więc, więc bardzo fajnie. Widzę, że to jest tutaj bardzo ładnie, więc no piękna, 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 fajna plaża, tylko nie wiem, gdzie moje zoiki. <laughs> Widzę, że jak najadę, to wiem, gdzie oni mniej więcej są, więc wiem, kto gdzieś tam jest i widzę, że Liberty Square też jest ich tutaj kilku, więc jestem ciekawa, czy oni automatycznie wrócą do domu. Widzę, że niektórzy są z nich głodni, więc jestem ciekawa, tutaj, tutaj akurat na mieście to sobie mogą coś fajnie zjeść i gdzieś tam nie będzie problemu, więc no raczej głodować na razie nie będą, ale widzę, że jest powrót do domu, idziemy, więc powoli wszyscy wracają automatycznie do domu, więc to też bardzo fajnie, więc gdzieś tam to idzie. Aha, i to jest podróż busami w Bliss Bay. Do tej prze-, prze-, pory przeważnie grałam w Dowon, więc tutaj w Bliss Bay pierwszy raz gram, ale chciałam też zrobić taki normalny domek, więc dlatego też wybrałam właśnie Bliss Bay. No i tutaj wybrałam im, tak jak widzieliście, wszystkie kariery, te takie, do których nie musimy iść sami, więc do których oni sami chodzą i coś tam sami robią. O, widzę, że to jakieś romantyczne rzeczy na początek już idą. Fajnie. Oni są wszyscy tutaj współlokatorami, więc jeśli coś potrzebują zrobić, to, to będzie ich, ich automatyczna rzecz. O, widzę to jakieś podlewanie roślin, proszę bardzo. O, roślinek. No, ciekawa sprawa, ciekawa sprawa, ale widzę, że tutaj jaki jest przegląd y, rzeczy. Aha, bo muszę pamiętać, że te ich nastroje to one się będą przełączać po chwili, więc jak tutaj się przełączę, to nie od razu widać. Tu widzę łazienka potrzebna, więc nie można tak się szybko przełączyć pomiędzy Zojkami jak simami w The Sims, bo tutaj te rzeczy się powoli przełączają, więc gdzieś tam są z opóźnieniem. Ale widzę, że chyba wszyscy na razie w miarę... Tutaj jeszcze jest głodny tylko, e, tylko Eliza tak naprawdę. A widzę, że Eliza się teraz przykleiła do komputera. Jestem ciekawa, czy pójdzie coś zjeść, bo ona taka w sumie najbardziej głodna. Reszta gdzieś tam jak musiała, to zjadła. No a sobie zje, zje bibim, bibimbap i będzie, i będzie okej. No to da, dają radę, ale widzę, że będzie jadła tutaj, a nie przy stole. A wcześniej widziałam, że ktoś jadł tutaj przy stole w kuchni, więc ciekawie, że wybrałaś biurko, a nie stół. No i powoli pewnie wszyscy będą szli spać. Jestem ciekawa tylko, jakie łóżka wybiorą. No pierwszy dzień będzie najłatwiejszy, drugi, trzeci, kolejny, czwarty będą gorsze. I tu się może więcej dziać, bym powiedziała. Jest też, też mniej toalet, więc gdzieś tam no mogą być problemy z toaletą. Co tutaj mamy? Aha, pocket, pocket market do wszystkich pewnie dzwoniło po kolei. Co tutaj mamy? Aha, jeszcze sobie poprzemawiasz, więc jeszcze nie łazienka, jeszcze nie spanko. Mamy pierwszą w nocy, ale jeszcze chyba nikt nie śpi. A nie, przepraszam, Zachary już poszedł spać, ale wszyscy mu tutaj hałasują. Ty jeszcze tutaj coś robisz, ty bieżnia, ty sobie też latasz jeszcze z odkurzaczem, ty też jeszcze sobie latasz. Ty akurat do łazienki poszłaś, no to bardzo fajnie, bo tutaj jeszcze sobie pójdziesz, a jeszcze coś zjesz sobie, okej. Ty sobie tu jeszcze wody się napijesz, bo w sumie nie jesteś zmęczony. A ty, a ty idziesz jeszcze na toaletę. Okej, więc tutaj widzę, że tylko e, gdzieś tam jedna osoba śpi. Zachary mówiłam, co nie? Tak. Zachary ładnie poszedł do łóżka i się tutaj ładnie wysypia. Więc jedna osoba porządna. Jakby co, oni są wszyscy zrobieni ze schematów, z presetów. Nie zmieniałam im, tylko mówię, wybierałam im cechy, bo też ośmiu zoi, no to troszeczkę trudno jest stworzyć, więc jestem ciekawa, jak oni jutro dadzą sobie radę. O, widzę, że tutaj już druga Zojka Greta poszła spać. Ferguson również już śpi. Amber jeszcze walczy, jeszcze sprząta, ale już idzie spać, a więc powoli o trzeciej w nocy automatycznie, jak ktoś może, to widzę, że idzie spać. Jeszcze tylko Amber chyba jedyna gdzieś tam walczy, jeszcze macha tym <laughs> odkurzaczem na lewo i prawo. Pytanie, czy ona też już pójdzie spać, bo jeszcze jedno łóżko jest, więc spokojnie e, mogłaby, nie musi czytać gazety, mogłaby spokojnie pójść spać. Widzę tutaj jedno łóżko jeszcze. Ma, ma problem z autonomią Amber? Nie, no Amber może iść spać, co nie? Jest łóżko wolne na dole, a ty jeszcze na górę idziesz? A, bo na dole, dobra, wiem, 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 dobra, muszę chyba, wiecie co, za chwilę może dodam, żeby w każdym pokoju była, ale nie, tu jest kom- komoda, więc tutaj się można przebrać, okej, dobra, więc nie ma to problemu, żeby, że musiała iść na górę, żeby się przebrać, więc gdzieś tam jest chyba, wydaje mi się, w większości pokoi komoda, że tak nie trzeba za bardzo, za bardzo latać. No mamy drugi dzień, dwójka Zojków jest w pracy, tak jak mówiłam, bo oni pracują w poniedziałki e, i środy i piątki. Uuu, y, ma się kiepsko. Neil, to jesteś ty, co nie? Ale ty sobie już chyba jesz, co nie? Wydaje mi się, czy nie? Czy chciałbyś pójść na boisko do siatkówki? Okej, więc na razie, no, nie jest u ciebie najlepiej, ale widzę, że głód jeszcze nie jest taki fatalny, <laughs> więc okej. Więc no jest... Aha, jesteś chyba bardzo przeziębiony. Ja na pewno y, dałam im w domu apteczkę, więc gdzieś tam apteczkę mają, jakby potrzebowali. Jakby ktoś tutaj potrzebował skorzystać. Y, tutaj jest w parku, tu jesteś na ulicy. Y, Eliska również jest na ulicy i widzę, że chyba wszyscy powoli wracają do domu. Chyba y, Neil jest chyba był w takim najgorszym, najgorszym chyba wydaje mi się może być w stanie. Na wolnej woli to oni kurczę, no nie, po, nie, nie dadzą za pomstę, więc pójdą na to spotkanie, chociaż miałoby ich to zabić, żeby właśnie gdzieś tam wyjść. Idziesz szybko na toaletę, więc no ich spełnianie potrzeb na mieście jest trudne. Nie wiem, jak długo mogą żyć z głodem na czerwono, nie wiem, jak to jest. Widziałam różne opinie w, w internecie i też słyszałam, że można od głodu umrzeć. Wiem, że chyba najbardziej to chyba z wycieńczenia, wydaje mi się. Więc tutaj energia, czy właśnie, czy chyba energia tak chyba najbardziej. Ale widzę, że tutaj jedzenie już sobie Neil tutaj załatwia, więc tutaj jak najbardziej widzę, że tam znowu je, więc troszeczkę tego bimbabu zje. O, wszyscy oczywiście chorzy. Tu jest apteczka, więc można wziąć lek na przeziębienie. Nie wiem, który, czy ktoś z nich zrobi to sam, czy raczej nikt nie będzie czegoś takiego, wiecie, <laughs> robił, więc tutaj zobaczymy. Tutaj widzę, że no troszeczkę głodu się gdzieś tam pojawia, ale aha, idziesz sobie po, po, porozmawiać. Lola też. No widzę, że ten głód chyba taki zawsze najbardziej ostatnio, no bo się wyspali. Pytanie, co będzie po pracy, bo na przykład tutaj jeszcze jesteśmy w pracy naszą Amber, ale widzę, że Amber w pracy zjadła. Zachary, no jest trochę głodny. Jest trochę głodny, ale myślę, że jak tylko skończy pracę, to myślę, że na razie nie jest, nie jest źle. Więc no pytanie drugi, trzeci, czwarty dzień będą gorsze. Jest tyle łóżek, żeby mogli się wyspać, więc tutaj nie chcę im utrudniać niczego. Chcę zobaczyć w pełnym, w pełnej krasie wolną wolę, jak ona działa. I właśnie tutaj kwestia versus to praca. Czy właśnie czasami ich praca później nie wykończy, czy są w stanie sami o siebie zadbać i chodzić do pracy. Więc to jestem bardzo ciekawa, czy po gdzieś tam w tygodniu, czy w piątek oni dalej będą się świetnie mieli, czy może raczej będzie inaczej. I mamy pierwszy problem. Lodu- lodówka się zepsuła, o nie! I teraz widzę, że jest ona nawet, no tutaj bardzo, bardzo zepsuta. Nie wiem, oni chyba sami jej nie wymienią, więc im wymienię, żeby nie było, ale oczywiście Jak ich nie będzie stać, to im nie wymienię, więc tutaj no niestety Lola, nie, Eliza, proszę bardzo, zepsuła lodówkę. Widziałam, że ona ją zepsuła i nie udało jej się jej naprawić, więc przy naprawie też był kłopot. Więc jak im się coś zepsuje, to oczywiście nie można ich tego naprawić, ale widziałam, że próbę naprawienia podjęła sama. No ale jak już się zepsuło i, i, i to wybuchła, no to oczywiście im to naprawię. Ale mógłby to być duży, duży, duży problem. Widzę, że nasza dwójka osób wróciła z pracy. U ciebie, Zachary, widzę, że jest dobrze, a u Amber też w miarę dobrze się czuje po pracy, więc nieźle. Myślałam, że po pracy może się będzie gorzej czuła, ale jest naprawdę, naprawdę dobrze, więc jestem zdziwiona. Jestem ciekawa, jak to będzie przy rozgrywce rodzinnej, gdzie będą wchodziły w grę dzieci, szkoła i tak dalej, i nastolatkowie, i, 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 i inne grupy wiekowe, więc jestem ciekawa, jak to wtedy będzie wyglądać, ale to w następnym odcinku za tydzień rodzinka. Jestem ciekawa, jak sobie dzisiaj poradzą, bo ci, co wczoraj byli w pracy, dzisiaj nie idą, ale cała reszta, czyli sześć zojów, dzisiaj do pracy idzie, a tutaj jeden na przykład jest niewyspany. Pani Elizo, pani nie spała w nocy, a niedługo do pracy, bo chyba na ósmą czy na dziewiątą idą, więc tutaj Zachary dzisiaj ma wolne, więc tutaj. Ale za to Greta jeszcze śpi, nie wiem, czy zdąży się wyspać. Ferguson, Sean też idzie. Amber ma dzisiaj wolne, więc tutaj może sobie tutaj porobić co zechce. Widzę, że to jest w miarę ogarnięta. No ale już tutaj Neil, który tutaj jeszcze y, potrzebuje higieny. Tutaj śpiąca jeszcze Lola y, też idzie do pracy, Franco i no tak jak mówiłam, o, Eliska poszła, poszłaś spać, no proszę. Jestem ciekawa, czy wstaniesz do, do roboty, czy raczej... No właśnie, no właśnie, no właśnie, chyba się chyba będziesz spóźniała, bo ja tutaj nic tobie nie będę mówiła, czy masz robić, kiedy masz robić i jak masz robić, więc wydaje mi się, że tutaj ci, co śpią, no to troszeczkę później chyba pójdą do pracy, więc jest to jakaś wyjście, no bo Simowie to, nie wiem, chyba obudzili, nie, oni coś takiego mają w sobie, że na chyba godzinę przed pójściem do pracy e, budzą się i idą, więc, a nie, widzę, że tutaj chyba też wszyscy już chyba w miarę tak wstali, więc tutaj też się obudzili o dziesiątej ci co, no spóźnieni, bo spóźnieni, to do pracy poszli, chyba oprócz jeszcze Shona, bo widzę, że tutaj coś, coś chyba się zmarudził. Sean, do pracy powinieneś iść, halo, no właśnie, lecimy, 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 pomimo a psika, psika, psik, lecimy. Dobra, udało się, jest obecnie w pracy, więc tutaj się udało, więc Zachary yy, drzemie się, ale idzie później na aha, musi sobie wyjść z domu i Amber też sobie musi wyjść z domu, ale oni się nie boją. Nie wiem, czy dochodzenie do pracy nie jest jakimś oszustwem, bo widzę, że oni w świetnym nastroju wracają z pracy, więc nie wiem, czy mi się tam resetuje, czy coś. Więc może jedynie pracując w karierze aktywnej jest troszeczkę gorzej, bo widzę, że oni naprawdę, naprawdę w miarę dobrym nastroju są, więc chyba chodzenie do pracy gdzieś tam im nie przeszkadza, ale zobaczmy, zobaczymy jak to będzie po piątku, więc yy, jeśli nic ciekawego się nie wydarzy, no to się widzimy w piątek. Widzę, że troszeczkę między sobą tutaj Simo, Simki, Zojki rozmawiają, więc bardzo fajnie, bardzo fajnie. No teraz trzy dni z rzędu będą chodzić do pracy, więc zobaczymy, co to dopiero będzie. Franco dopiero chyba wrócił z pracy, ale widzę, że one naprawdę w świetnym nastroju po pracy są, więc to jest chyba jakieś oszustwo. Oszustwo w pracy, im się tutaj poprawia chyba wszystko, bo nie wychodzili tacy wyspani do pracy. Oj, na pewno nie, na pewno nie, na pewno nie. Niektórzy jeszcze sobie mocno, mocno drzemali i naprawdę musieli spać, ale jestem zdziwiona, że na przykład wszyscy rzeczywiście do pracy poszli, chociaż niektórzy mocno, mocno spóźnieni. Okej, zadziało się coś ciekawego, mamy pożar. Jest pożar i to na, nawet nad kominkiem, więc jest to ciekawe. E, więc nawet tutaj mnie, wiecie, poinformował alarm, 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 więc okej. Niektórzy widzę, że chyba uciekli przed dom, tak mi się wydaje, tak, tutaj niektórzy są <laughs> na dworze, tak mamy, tak, powiadomienie o pożarze. Wiem, że jest pożar. Wiem, wiem. Jestem ciekawa, czy komuś coś się stanie, czy nie, więc tutaj zobaczymy, jak długo tego będzie. Uhuhuhuhu, ohoho, ale się, ale przyszli, a strażacy, nie wiem, czy samoistnie, czy, czy, czy ktoś ich zawołał, nie wiem. E, no dobrze, wymień wszystkie produkty na nowe, no troszeczkę nam to pożera finansów. No ale zobaczymy, no ale niestety chodzenie do pracy to jest takie oszustwo, naprawdę, bo im się potrzeby zerują. Więc jeśli chcecie sobie rzeczywiście zobaczyć, jak działa wolna wola, to lepiej nie mieć pracy, no ale wtedy trzeba mieć zapas, no niestety, miałów, żeby tutaj mieć za, za co żyć i za co ewentualnie wymieniać rzeczywiście rzeczy. Więc no, y, pożaru się nie spodziewałam, to był mój pierwszy pożar w tej grze. Nie wiem, czy ktoś zawołał, czy oni sami przyjechali, czy to jakiś, jest, jakiś alarm jest akurat na ścianie przy tym kominku. Y, nie wiem, nie wydaje mi się, więc tutaj mogli być zawołani przez jednego z Zojków, albo po prostu sami przyjechali. Szkoda, że w karierze strażaka, którą robiłam w poprzednich właśnie częściach z gry, czy w poprzednich filmach z gry Zoi, niestety inzoi, to że właśnie nie można było iść samemu do takiego pożaru właśnie do czyjejś chaty. No ale niestety, tak nie, nie się nie stało w tamtej karierze strażaka, miałam naprawdę nadzieję, no ale cóż. A tu, proszę bardzo, mieliśmy pożar. Proszę bardzo, nawet jedna osoba dostała awansior, więc brawo, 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 bravissimo. Nie, naprawdę, nie, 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 niesamowite, więc okej, okej, widzę, że oczywiście do pracy dzisiaj e, wszyscy, nie, wtorek, środa, czwartek, a więc tylko i wyłącznie Zachary oraz Amber powinni pójść, więc widzę, że Amber to jeszcze chyba sobie chwilę rozmawia, ale za chwilę też już się wybierze na do pracy. Okej, dobrze, dobrze wiedzieć, no nie wszyscy są na Na pierwszym oczywiście, czy nie wszyscy są już, czy większość jest jeszcze na pierwszym, ale no jest z nimi okej. Jestem ciekawa, jak jeszcze po sobocie, bo tutaj będą wtedy to dwa dni gdzieś tam na, na wolnej woli, gdzieś tam w większości ich, ale szczerze powiedziawszy, chodzenie do pracy jest jedno, jedno wielkie oszustwo, więc ja jestem ciekawa, jak to będzie wyglądało w rodzinie, gdzie nie będzie chodzenia do pracy, gdzie będzie kilku dorosłych, no ja wiadomo, dzieciaki do szkoły, ale ja uważam, że to powinni zmienić. To, że wracając z pracy mamy lepsze rzeczy niż mieliśmy jak idąc do pracy, a tutaj mamy, o, jedz z drużyną, proszę bardzo, no okej, dobra, w trakcie. Weź udział w ćwiczeniach, weź udział w szkoleniach, zaplanuj urlop, wyjdź wcześniej. Więc yy, nie powiedziałabym, że to są jakieś zadania, yy, które mają tobie dać yy, lepszą sprawę, więc szkoda, że te jednak się poprawiają. No i właśnie lodóweczka zepsuła się po raz drugi i znowu trzy tysiące mnie to kosztuje. Halo? Halo, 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 wymień na nowy produkt, dziękuję, więc no całkiem spora, spora, e, spora sprawa, ale no, no tutaj trzeba mieć co jeść, więc tutaj niech będzie. Ale jakby ich nie było stać, bo już ma do, zeszliśmy do dziesięciu tysięcy, więc z tymi wszystkimi rzeczami, więc nie zarabiamy, a raczej e, tracimy. No jak na razie spokojnie, już teraz nikt dzisiaj do pracy nie idzie, więc jestem ciekawa, jak o siebie zadbają, ale myślę, że chyba powinno być w porządku, chociaż może ewentualnie jakby ktoś w niedzielę poszedł na jakieś wyjście, na które nie byłby gotowy, no to ewentualnie wtedy może coś było, ale nie sądzę. Ja sobie tutaj jeszcze dogram te dwa dni. Jeśli się nic nie wydarzy ciekawego, to ich nie zobaczycie, ale wątpię, żeby się coś wydarzyło. Mówię, dwa razy nam się lodówka zepsuła, jeden raz był pożar. Do pracy chodzenie to jest absolutne cheatowanie, więc to po prostu psuje całe to wyzwanie, więc wyzwanie jest zaliczone, bo praca poprawia Wam wszystkie statystyki. Tylko nieaktywna, ta nieaktywna kariera poprawia statystyki, więc można chodzić, le- lekko zarabiać, chociaż widzę, że im awans dosyć powoli idzie, bo zdecydowanie w aktywnej karierze szło im zdecydowanie szybciej, a tutaj osiemdziesiąt procent, proszę bardzo, zróbmy taki mały przegląd. Więc y, tu mamy poziom y, o, redaktora, y, więc tutaj jest ok, super. Tu mamy poziom młodszego pracownika, jest osiemdziesiąt procent, tu mamy sześćdziesiąt procent, tu mamy drugi status, proszę bardzo. Tu też mamy, uuu, ale dużo zarabiasz tutaj, uhuhu, programista to jest naprawdę i fajnie. Fajnie, jesteśmy na drugim poziomie, to jest pierwszy status osiemdziesiąt procent. Tu jest drugi status, mm, sześćset sześćdziesiąt sześć, proszę bardzo. I tu jest również drugi status, dziewięćset trzydzieści, więc niektórzy mają naprawdę fajne zarobki, a niektórzy no niestety na tych pierwszych karierach, no to jeszcze hmm, takie bym powiedziała No niestety bardzo, bardzo, bardzo małe, więc jesteśmy tak bym powiedziała pół na pół w tych awansach. No nie jest źle, nie jest źle, więc na tym dzisiejszy odcinek sobie zakończymy. Ja mam nadzieję, że ten odcinek z inzoi Wam się podobał. Za tydzień, tak jak mówiłam, rodzinka bez cheatów, bym powiedziała, może tam jedna osoba będzie chodziła do pracy, plus szkoła i zobaczymy, jak tam się wszystko potoczy, jak tam się będzie działo, jak dzieci będą za swoje potrzeby zapełniały, czy też będą takie dobre z jedzeniem, z odrabianiem lekcji. Zobaczymy, zobaczymy, jestem ciekawa, co nam wyjdzie w rodzinnej rozgrywce, takiej właśnie na własnej woli, bo to jest zawsze najważniejsze. Nie będzie tam małych dzieci, nie będzie tam niemowlaków, więc nie będzie ultra trudno, ale będą dzieci, będą młodsi simowie, więc trochę trudniej rzeczywiście pewnie będzie. Więc dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że film o inzoi Wam się podobał. Piszcie, co w ogóle sądzicie o grze. I dziękuję Wam za oglądanie i do usłyszenia, do zobaczenia. Pa, pa!